Cześć, chciałabym powiedzieć o układach inercjalnych, ponieważ globtardzi często porównują wirującą Ziemię do jadącego pociągu po powierzchni albo auta i chciałabym powiedzieć, dlaczego nie można tak robić. Oczywiście będę bazować na prawach fizyki. To zobaczmy, co to jest układ inercjalny. Jest to układ odniesienia, w którym każde ciało, niepodlegające zewnętrznemu oddziaływaniu z innymi ciałami, porusza się bez przyspieszenia, to znaczy ruchem jednostajnym prostoliniowym lub pozostaje w spoczynku. Istnienie takiego układu jest postulowane przez pierwszą zasadę dynamiki Newtona. Inercjalny układ odniesienia może również zdefiniować tylko taki układ, w którym nie pojawiają się pozorne siły bezwładności. Zgodnie z zasadą względności Galileusza wszystkie inercjalne układy odniesienia są równouprawnione i wszystkie prawa mechaniki i fizyki są w nich identyczne. Układy inercjalne poruszają się względem siebie jednostajnie i prostoliniowo. Czy Ziemia, kręcąca się kula, spełnia te warunki? Nie. No, według mnie. A czy można porównywać ją zatem z jadącym pociągiem, ruszającym się ruchem jednostajnym prostoliniowym? No nie. To sprawdźmy dalej w definicji, czy jest tak, jak myślę. Ziemię przyjmuje się często za układ inercjalny. W rzeczywistości układ związany z Ziemią nie jest inercjalny, ponieważ w związku z jej ruchem obrotowym na ciała materialne znajdujące się na jej powierzchni działają siły bezwładności, siła odśrodkowa oraz siła Coriolisa. Lepszym przybliżeniem układu inercjalnego jest układ związany ze Słońcem. I właśnie tych praw fizyki i nie posługują się nimi wielkie znakomitości Globtardii, jak znakomitość akademicka Ryszard Kubowicz ignoruje te prawa fizyki zawzięcie i zawzięcie. Także jak spotkacie taką dyskusję, to można się odnieść do tych właśnie praw fizyki. Dziękuję.